ESKA Info.
Czasem wymagają nieco więcej uwagi, środków i specjalnych warunków niż zwierzaki domowe, ale na pewno przywiążą się do właściciela i dostarczą równie wiele radości. Podopieczni lubelskiego egzotarium czekają na adopcję. Zwierzęta egzotyczne często niestety mają za sobą przykre doświadczenia.
Takich zwierząt. Najwięcej, bo czasem ponad dwieście trafia do nas w wakacje, właśnie na początku sezonu urlopowego, wtedy kiedy przeszkadzają w planach wakacyjnych, tudzież te żywe prezenty komunijne, czy na Dzień Dziecka, które już zdążą się znudzić. Do nas trafiają zwierzęta z interwencji. To są zwierzęta najczęściej wyrzucone, dużo rzadziej to są uciekinierzy z prywatnych hodowli. Ktoś gdzieś zobaczy zwierzę, zgłasza to straży miejskiej czy straży pożarnej, ewentualnie policji, albo dzwoni bezpośrednio do nas. Te zwierzęta są leczone, wracają do zdrowia, potem szukamy im dobrych domów. Ogólnie problem bierze się stąd, że zwierzęta egzotyczne stały się tanie i popularne w ostatnich latach. Tańszego węża można już kupić za około czterdzieści pięćdziesiąt złotych, a na przykład pająka ptasznika, który jest przedstawicielem popularnego jakiegoś gatunku niedrogiego, młodego osobnika można kupić w internecie za złotówkę czasami. To powoduje, że te zwierzęta często trafiają w ręce ludzi nieodpowiedzialnych, ludzi, którzy się nie przygotowali do tego. Mamy tutaj na przykład legwana zielonego, który trafił do nas w fatalnym stanie. Na pysku zrobił mu się tak zwany ropień, plus przynajmniej rok czasu i dopiero wtedy właściciel poszedł do lekarza weterynarii, kiedy już było dość późno na tanie i szybkie leczenie. Usłyszał, że to się da wyleczyć, ale leczenie będzie trochę kosztować, więc stwierdził, proszę uśpić, ja sobie kupię nowego. Z kliniki weterynaryjnej, gdzie ten legwan miał być uśpiony, zadzwoniono do nas z prośbą, czy może byśmy spróbowali go wyleczyć. Udało się, ale to trwało no, ponad rok doprowadzenie go do normalnego stanu. Jeżeli ktoś jest zainteresowany adopcją takiego zwierzaka, przychodzi do nas porozmawiać, tak? My już wtedy możemy mniej więcej wysnuć wnioski, czy ta osoba podchodzi poważnie do tematu, czy ma jakąś wiedzę, a jeżeli nie ma, czy chce ją zdobyć, czy po prostu traktuje zwierzę jak żywą zabawkę. Umawiamy się na kontrolę przedadopcyjną, sprawdzamy, czy jest odpowiednio przygotowane terrarium, czy jest odpowiednie oświetlenie, wentylacja. Wtedy, jeżeli wszystko jest w porządku, możemy podpisać umowę. Natomiast zwierzę nie jest oddane raz na zawsze takiemu człowiekowi, tylko jest, no, powiedzmy, w dożywotni depozyt wydane. My sobie zastrzegamy możliwość przeprowadzenia kontroli poadopcyjnych i w razie stwierdzenia, że jednak warunki dla zwierzaka są złe, możemy to zwierzę odebrać.
ESKA Info.